Cześć siemanko, ja jestem Tymoszo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pogramy sobie wraz z moim kolegą w Fortnite e, na trybie duo i postaramy się zrobić wina. Dobra, my już wy- wylądowaliśmy, zbieramy mm, pierwsze itemy i lecimy. Jest dziewięćdziesięciu siedmiu graczy. No nie wypiłem tego. I nie myślałem, że ktoś tu chodzi, ale... Dobra, biorę snajpę, to, fontannę. Rzucę sobie raz, dwa, okej. Okay. Kolejny poziom karnetu wbity. W ogóle już się nie mogę doczekać, bo za dwa dni, już niecałe zresztą, ee, nowy sezon. Jestem ciekaw, co w nowym sezonie będzie. Czy coś fajnego. Dobra, tego już nie potrzebuję. Może w skrzyni coś będzie. Yy. Dobra, w sumie nie ma, nie mam jakichś mega dobrych itemów, ale lepsze to niż żebym nie miał nic. O, ktoś tu chodzi, ktoś tu dwóch nawet chodzi, drużyna cała. Ja nie mam pompy, więc trochę słabo. O, mam M K siedem, dobra, to biorę i teraz tak. Gdzie oni są? O, mam go, mam jednego. No, zgiń, dobra, jeden leży. Może ma pompę. Ma pompę? Nie ma pompy, kurczę. Dobra, ten drugi gdzieś tu idzie. No tam się strzelają. Dobra, biorę go od tyłu, zabiłem. No, trochę zabrałem fraga, ale, ale jest najważniejsze, że zginął. Tamten gościu mi w ogóle nic nie zabrał. Ja myślałem, miałem wrażenie, że coś, coś trochę mnie osłabił, ale jednak, ale jednak nie. Zbiorę trochę jakichś maców, żeby mieć na dalszą rozgrywkę. Dobrze nam poszło rozwalenie tego pierwszego teamu. Jest sześćdziesięciu sześciu graczy już, jak to szybko leci. Bo tu coś leży, mapa, a nie, to papryczka, ale sobie mogę sobie zjeść, żeby mieć, żeby biegać szybciej. I polecę sobie do... Okej, tam jest lama i typek. Spróbuję go ze snajpy. Nie? Teraz. Kurczę. Nie, obudował się, dobra. Ładuję broń i, i idę do niego. Gdzie on jest? Tam. Leży. Dobra. Tu lama chodzi, ale to był chyba teammate tego typa. Ale na razie go nie widzę. Dobra, lama poleciała. Ja zbiorę sobie te potki i, i zobaczę, że coś tu nie ma jakiegoś lutu. W ogóle ja lubię jak e, ten efekt po zjedzeniu papryczki, że się po prostu szybciej biega. Coś wypadło w ogóle z tego? No wypadło, ale...
W sensie chodziło o broń, ale słabe, słaba broń. Tutaj może... O! Dobra, biorę to. Snajperka fioletowa. Tu mamy nic, nie mamy. W ostatnim odcinku tutaj zabiłem e, trzech graczy chyba. Jak nie oglądaliście, to zapraszam serdecznie do obejrzenia. Tu jeszcze jest skrzynia, trzy skrzynie w tym miejscu są. Dobra, mam dość sporo maców. Znaczy tak, no w miarę dużo. Sobie kawałek znalazłem egzotyczną pompę, która się nazywa sześciostrzałowiec wyborowy. Więc sobie wezmę. Ale to powinny być gdzieś Spidermanki chyba. Bo to są te tereny takie, ale tam się gdzieś walą. No, prawie. Kurczę, prawie dostał. No nie, no nie wierzę, dawno nie strzelałem. Trochę wyszedłem z formy, ale tam był gdzieś. No nie dostał ani jednym strzałem. No nie wierzę. Ja. Myślałem, że trafię, a nie trafiłem. Dobra, jestem już uleczony. Zrobiłem trochę głupią rzecz. Pomyślałem, że trafię na tą yy, pajęczynę, ale no, nie udało mi się. Ale już jestem odrodzony, więc fajnie. O tu, o, są Spidermany, dobra. Sobie wezmę zamiast... Ojej. Dobra, chyba snajper. Ale tu powinny... O! Tu są drugie Spidermanki. Aha! Okej, to mamy oboje już. I lecimy sobie do strefy w sumie, bo goni nas powoli. Pyk. Pyk. W ogóle trzeba się nacieszyć Spidermanem, bo to są już ostatnie dni z tym itemem. Znaczy nie wiadomo w sumie, może Epic zostawi ten itemek, ale raczej wątpię, bo to jest w sumie taki teraz sezon w, kolab- w, w kolaboracji z, z Spider-Manem, więc myślę, że raczej to zostanie usunięte, no ale może... O Jezu, tam jest strefa. Ale może to jednak zostawię. My już zbliżamy się do strefy yy, i już jest trzydziestu graczy, czyli ponad siedem, prawie... O, okej, typo, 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 typo. Dostał mocno. Dobra, lecę do niego. Bo ma mało. Gdzie on jest? Tu gdzieś łazi. Gdzie on? A tam.
Nie zabiję go z tej broni. Wow, dobra, strzela. Ale podejdę tam. O nie, ich jest tu dwóch. O nie, strefa jeszcze, ja nie mogę. Dobra, to idę stąd. Spider-Man. Wow! Gdzie ten typo? Leży, dobra. A ten drugi tu. Leżą oboje, dobra. Kozak. Wyeliminowałem obu. Trochę przy tym dostałem, ale... Ale to jest w sumie... O nie! Kurczę! Zostałem sam. No nie, dobra, lecę szybko. Jezu, zapatrzyłem się... W sensie skupiłem się na tych, których ja zabiłem. A... Dobra, tutaj. Dobra, na razie się nie będę wychylał. Jak oni pójdą, to dopiero podejdę po kartę, bo teraz to jest ryzykowne, a nie chcę zginąć po prostu. Tam jeszcze jest kolejny strzał, kurczę. No idź, typie. O nie. Dobra, jeszcze mam trochę czasu, aż karta zniknie. Dobra, poszli stąd. Oboje, dobra, to ja idę. Żeby mnie nie zobaczyli, ale... Ale chyba już są wystarczająco daleko. Ja sobie taktycznie poczekałem, aż oni pójdą. Chyba nie ma lutu, ale polecę szybko do tej furgonetki. Zdążę chyba. Przed strefą. Pyk. I uleczamy kolegę. Dobra, więc zrestartowaliśmy naszego teammate'a, więc możemy iść dalej. Tu jest dzik, muszę mięso sobie ogarnąć, więc zabijemy go. O nie, Spiderman. Łazi gdzieś. Mam go. Co jest? No leżę, nie wierzę. Kurde. No nie. A to są ci sami, co, co wtedy chyba. O nie. No to nie za ciekawą sytuację mamy. Ja jestem... Moja karta jest w tym momencie w strefie, ale nie wiem, za ile bije teraz strefa. Ale no to trochę jesteśmy spłukani. Ale może coś się uda zrobić.
Ostateczny pojedynek. Zostało czterech graczy. O nie. Mamy, no, w miarę szanse duże. O, prawie. Świetlikami można by w sumie... O, właśnie. Dobra, i czy gościu... O nie, on się tam leczy. O nie. Tego gościa można by zabić dla maców albo dla jakiejś amunicji czy coś. No, jakbyśmy się słyszeli. Dobra. Kozackie bronie i git. I teraz zostało dwóch typa, ale to są każdy jest z innej drużyny, więc... Więc jest o tyle dobrze. Dwóch typów. Jeden na jeden. O ja.
I on, z tego co widzę, gdzieś tu jest. Albo i nie tu. Nie wiem, ale... O, o, widzę go. Mamy dużą szansę na wygraną. Granat. Dobra. O. Wyg- Wygraliśmy! Co jest? Wygraliśmy to! Więc mamy ogromne szczęście w tym odcinku. Udało nam się wygrać. E, w sensie, Borixonowi się w zasadzie udało wygrać, bo ja poległem, ale ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pozdro!